Z inicjatywy rodzin w trzydziestą rocznicę tragedii w Modlinie nauczycielek, instruktorek Związku Harcerstwa Polskiego organizowana jest msza święta. Związek Harcerstwa Polskiego Hufiec Ciechanów włączył się w tę organizację w formie liturgicznej. Chcielibyśmy wszystkich na tę mszę bardzo serdecznie zaprosić.
Co się wtedy stało? Może przypomnijmy tym, którzy nie wiedzą.
W osiemdziesiątym czwartym roku w marcu w ośrodku Wisła w Modlinie odbywał się kurs instruktorów Z H P. Sześć osób z Ciechanowa, sześć nauczycielek uczestniczyło w kursie instruktorów zuchowych i w tragiczny sposób poniosły śmierć w pożarze, który, w wypadku, który nastąpił w nocy z dziewiątego na dziesiątego, na dziesiątego marca.
Rozumiem, że chcecie tą uroczystością oddać hołd harcerkom.
Tak jest. Chcemy uczcić pamięć harcerek, instruktorek, nauczycielek, które właśnie no, tamtej tragicznej nocy zginęły. Dlatego bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy na mszę świętą, która odbędzie się w Farze o godzinie szesnastej, no, żeby oddać hołd naszym poległym instruktorkom harcerkom.